Na porucznika. W lipcu 1793 roku Napoleon opublikował pamflet, którym zjednał sobie partię Augustyna Robespierre, młodszego brata lidera Jakobinów. To jest ten okres, kiedy Jakobini, czyli ta najbardziej radykalna grupa rewolucjonistów, przejmuje władzę we Francji. I to jest ten moment, kiedy kariera Napoleona nabiera rozpędu. I takim przełomowym wydarzeniem było tutaj zdobycie Tulonu. Tulon był broniony przez przeciwników rewolucji francuskiej, wspieranych przez eskadrę floty angielskiej i hiszpańskiej. Dowodzący wojskami francuskimi Carteaux chciał zdobywać forty opasujące Tulon jeden po drugim. Jak obliczają historycy, załoga Tulonu liczyła około 17 tysięcy ludzi, dobrze uzbrojonych, posiadających liczną artylerię i taki sposób zdobywania Tulonu mógłby trwać miesiącami i kosztowałby pewnie Francuzów bardzo dużą ilość poległych. I oto podczas narady 16 września 1793 roku Napoleon przedstawił swój własny plan. Zwrócił uwagę, że atak na wszystkie forty i kolejne ich zdobywanie jest zadaniem bardzo trudnym, wymagającym posiadania sprzętu technicznego, którego brak. W tej sytuacji zaproponował skierowanie uderzenia w jedno miejsce obleganego miasta. I to jest ten element techniki napoleońskiej, który będzie później Napoleon powtarzał w różnych sytuacjach militarnych. Z genialną intuicją Napoleon znalazł bowiem najsłabszy punkt systemu obronnego Tulonu. Był to fort leżący na cyplu zachodniego półwyspu. Fort ten bowiem panował zasięgiem ognia artyleryjskiego, również nad zachodnim półwyspem i cieśniną wiodącą do zatoki, nad którą leży Tulon. Opanowanie tego fortu oznaczało, że będzie można skierowanym stąd ogniem artyleryjskim i kulami zapalającymi rozgromić eskadrę angielską zgromadzoną w cieśninie i w zatoce. Dowodzący nie rozumiał, o czym mówi Napoleon. Dlaczego nie rozumiał? Tak to potem wyjaśniał nasz bohater. Był patriotą, jak Jakobin, a ignorantem w sprawach wojskowych jak kapucyn. Malarz z zawodu. Nie posiadał elementarnych wiadomości o sztuce wojennej, lecz jeśli nie był dobrym żołnierzem, był dobrym człowiekiem. Plan Napoleona został zaakceptowany i rozpoczęły się przygotowania do jego realizacji. W noc z 16 na 17 grudnia, mimo ulewnego deszczu, Francuzi przystąpili do ataku na Ekfulettę, bo tak się cel tego ataku nazywał. Kierujący akcją Napoleon został ranny, ale 17 grudnia wieczorem fort znalazł się w rękach zwycięzców. Natychmiast skierowano stąd działa przeciwko eskadrze angielskiej i wszystko rozegrało się według przewidywań Napoleona. Anglicy ewakuowali swych żołnierzy na okręty, spalili magazyny i odpłynęli.
Tulonem zawładnęli żołnierze Republiki. Za to zwycięstwo 22 grudnia kapitan Bonaparte został mianowany generałem brygady. Młody generał miał zaledwie 24 lata. Andrzej Zahorski tak skomentował to wydarzenie. Zwycięstwo pod Tulonem było wyłączną niemal zasługą Napoleona Bonaparte. Po raz pierwszy dały się wówczas poznać jego niebywała umiejętność czytania mapy i wyobraźnia przestrzenna, pozwalająca na wybranie skoncentrowanego uderzenia w najsłabszy punkt przeciwnika i użycie masowego ognia artyleryjskiego w celu wykonania wyłomu dla ataku piechoty. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.